Haj, dzień dobry, witamy Was w 25. dniu VLOGMAS. Tak, daj buziaczka. Nie, o to nie.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Haj, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Laurka za chwilę jedz, bo ona je chlebek, wiecie? No, jesteśmy w dniu Wigilii. Zacznijmy od pozytywnych rzeczy. To jest taka, że jestem bardzo, ale to bardzo głodna. 14:56, a Wigilię mamy o 17:00, tak ustaliliśmy. I no dobra, to teraz ty. Cześć widzowie. Jeszcze chleba? Kurczę, co ty chcesz? A ona tu pokazuje, to jest prezent dla babci, tak? Bo babcia ma na imię Ewa, a Ewa ma imieniny. Nie, to jest prezent dla babci. Naprawdę nie, o matko! No i jakby to powiedzieć widzowie, jest źle. To znaczy, no już mamy dobre humory, jak widzicie, już jestem nawet odpicowana. To znaczy, no tam lok, makijaż i tak dalej, to nie jest najważniejsze. Ale tak chciałam, żeby się lepiej poczuć. No i spędzamy Wigilię sami. Ja, Dawid, Laurka i teściowa. No i oczywiście koty można podpiąć pod to wszystko jeszcze. A właśnie opłatka nie wyjęłam. Opłatek wyjęty i ogólnie chodzi o to, że Paula wyszła ze szpitala. Tak jak wam mówiłam, że jest w szpitalu, ona ma problemy z nerkami. Wyszła ze szpitala, ale jest bardzo słaba. No, ma gorączkę jeszcze i w razie czego to łatwiej jest i bezpieczniej dojechać w Koninie do szpitala niż tutaj od nas, gdyby no w razie W była taka potrzeba, bo my mamy do szpitala z jakieś 20 km, więc lepiej, żeby było, już byli tam niż my tutaj. No i słuchajcie, nawet nie ma naszego teścia ze względu na to, że też nie jest chory na to, co myślicie, po prostu są w dzisiejszych czasach inne choroby i też jest w szpitalu. Wyszło na to, że spędzamy po prostu święta w trójkę, a za Paulę oczywiście trzymamy mocno kciuki, żeby jak najszybciej doszła do siebie. Czekają ją jeszcze w ogóle inne tam rzeczy, ale to nie będę mówić. Przyjdzie czas, przyjdzie pora, będziemy mogli mówić, to pogadamy. Tak jak wam mówiłam, Paula ma po prostu od lat już problemy z nerkami. No i możecie się domyśleć, ci co mają też jakieś problemy, jaki to jest ból i jak to wszystko wygląda. No i słuchajcie, w sumie jeżeli chodzi o jedzenie, które przygotowywałam, popakowałam w pojemniki, pomroziłam to, bo mięso było surowe i zamroziłam to wszystko, było pomarynowane i zostawiłam z każdego po troszeczku dosłownie. Śmialiśmy się, że na Wigilię nie będziemy mieli potraw, bo tak jak wam mówiłam, moi rodzice przygotowali część, jedną część ja i część moja teściowa. Ale tutaj zrobiłyśmy Wiecie, porozumienie stron, mama to, mama tamto, ja to, to tamto i będzie. Uwierzcie mi, że <laughs> będzie Wigilia, nawet jakby nie było dobra. Nawet jakby nie było 12 potraw, to przecież nic się nie stanie, świat się nie zawali. Tak jak mówiliśmy, najważniejsze jest zdrowie w tym wszystkim i nawet jakby ta Wigilia się nie odbyła, to już nawet pal 6, prawda? Ale jest, dzięki Bogu i teściowa, co najlepsze, uratowała Wigilię, bo będzie karp, a ja uwielbiam karpia. A z mojej strony są pierogi, no wiadomo, z kapustą, grzybami, tu mamy łazanki, tutaj mamy troszeczkę śledzia w śmietanie i tutaj mamy taką ala rybę po grecku. I zobaczcie, połowę schaba, nawet więcej niż połowę, też zamroziłam na surowo, część zrobiłam, zaraz przełożę do naczynia i schowam. Oczywiście to jest na jutro, to nie jest do Wigilii, nie? A tu jest ta karkówka. I słuchajcie, dzisiaj rano dostałam SMS-a, że przyjedzie kurier, nie? Mówię, Matko Boska, przecież no Wigilia no to jest normalnie jeszcze taki, powiedzmy, u niektórych pracujący dzień i zamówiłam sobie portfel. Zaraz zmienię wam kamerę, żebyście mogli lepiej zobaczyć, telefonem po prostu nagram, żeby było widać. <laughs> No i jak najbardziej wiem, że przecież są osoby, które pracują w takich miejscach, że święta dla nich no nie istnieją, bo muszą być w pracy, bo nawet bez tego świat jakoś w jakiś sposób by nie funkcjonował, prawda? A zamówiłam sobie dwie rzeczy. Zamówiłam portfel i zamówiłam sweterek. I myślałam, że przyjedzie sweterek, bo się okazało, że wysłali paczki z dwóch różnych magazynów i nie dało się zlokalizować, co jest w tej paczce. A się okazało, że przyjechał portfel. A miałam taki fajny, biały sweterek, zamówiłam, jak przyjdzie, to wam oczywiście pokażę. Ale myślałam, że sobie akurat założę na święta tutaj, a to... Portfel z Mohito, on jest taki matowy, fajny. Tutaj ma osobno na karty i tutaj, no jak odepniecie, to tam jest. I tu jest jeszcze jedna taka kieszonka. Kosztował 59 zł i to nie jest z tych takich największych, tylko taki średni. Nie chciałam takiej kolumbryny <laughs> wielkiej, już nie pamiętam, kiedy miałam taki ogromny portfel. Ja w sumie nawet nie potrzebuję i cały czas korzystam z tych takich malutkich, no dosłownie połowę tego. I nie wiem, czy będę umiała z nim funkcjonować. No zobaczymy, ale ładny jest. Uwaga widzowie, przyszedł czas. Przebieramy się w świąteczny strój. Tak? Żeby być piękną i ładniejszą. Łańcuszek mam. Ona pokazuje, wiecie, mam łańcuszek na szyi, ona zawsze jest zafascynowana łańcuszkiem, tak? I kolczykami, tak? Przebieramy? Przebieramy dziewczynkę, <laughs> przebieramy. Przebieramy tą dziewczynkę. Gili, gili nóżki, gili, gili nóżki. Gili, gili nóżki. Oj, oj, daj, przebieramy. O jacie! Ale jestem piękna! Kołnierzyk! Tylko musimy guzik z tyłu zapiąć, daj. I słuchajcie, przed chwilą musiałam spróbować grzybową, bo Dawid przyniósł resztę od teściowej, zobaczcie. To jest grzybowa i wyobraźcie sobie ten smak, zapach to już w ogóle nie mówię. Tu jest jeszcze taki jeden śledzik też w śmietanie z papryką. Tu są grzybki, które będą zasmażane, znaczy są zasmażane, zrobione, tylko będą na ciepło. Tu jest co? A, makaron do zupy grzybowej, kompot teściowa robiła, wiecie, śliwki suszone, jabłuszka, także o Jezu, kocham to. A czemu tak mało? <laughs> I zobaczcie, co dostaliśmy.
A, do tego chyba
Malina.
I pigwa do herbatki, zobaczcie, super. Bo w tym roku przecież mama miała swoje pigwy, nie?
Tak.
Tak, no i ten, no także mamy, zobaczcie, do herbatki, super, idealnie. Teraz, moi drodzy, skrzypiące drzwi, musimy wyjść na dwór, taka tradycja. <laughs> Dzisiaj są przełomowe święta, jeżeli chodzi o pogodę. Nie wiem, od ilu lat nie było śniegu we Wigilię. Zawsze było przed, albo było na Sylwestra. Nie wiem, kiedy był śnieg na Wigilię. No w tym roku niestety ten śnieg nas nie cieszy, ale jest i w sumie to jest taki śnieg bardzo mokry, który już się rozpuszcza, ale jest go nawet sporo. Proszę bardzo, musimy to sobie uwiecznić i mieć to na pamiątkę i jest ogólnie na plusie. Jest chyba 1 stopień na plusie i to jest takie mokre, takie wiecie, taka babranina można powiedzieć, ale jest. I jutro ma być temperatura na plusie, więc musiałam nagrać, żeby mieć na pamiątkę, że w 2021 roku był w końcu śnieg na Wigilię. Chciałam powiedzieć, że jestem bardzo głodna, bo ja w Wigilię to zawsze, zawsze poszczę. Śniadanie, słuchajcie, był kawałek chleba świeżego, który Dawid przywiózł z piekarni. Nie mądruj się. Nie mądruj się. <laughs> Ona się mądruje w tym pięknym stroju. Dawid przywiózł świeżutki z piekarni z masełkiem i do tego serek wiejski i nic więcej nie jadłam, czujecie? Co ty mówisz? Nie pokazuj brzucha, w ogóle rajstopy ci się podwinęły, ale numery. Widzowie, zobaczcie, jaką ja mam kiecę. Zadzieram kiecę i lecę, powiedz. Chciałam powiedzieć, że bardzo lubię potrawy wigilijne. Ja to w sumie lubię wszystkie. No. No i zawsze co roku mi smakują. I powiedz, jak to jest, nie? Że dane potrawy, te, które się je... Jak ona się mądruje. Ja nie wytrzymam. Ty przedrzeźniasz mamę. No i <laughs> jak to jest, że te potrawy smakują najlepiej tylko w Wigilię, nie? Jakbyś sobie zrobił w ciągu roku, no zjesz, dobra, smakuje. Ale to nie będzie ten urok, nie? Jakby to musi być ten dzień i koniec, kropka. Prawda? Proszę, twoja smycz dla psa. A gdzie twój piesek? Gdzie jest twój piesek? Gdzie twój hał-hał jest w ogóle? Ja nie wytrzymam, co tu się dzieje. Hał, hał i miał, miał jeżdżą razem we wózku. Jezu, mój portfel. No tu jest twój hał, hał. Więc hał, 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 hał. Hał, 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 hał. Daj mu mleczko, mu daj. Tu. Ale głodny hał, hał. Idę na motor. Tak? <laughs> Ona idzie na motor. Słuchajcie, my to zawsze lubimy sobie w jakieś bajery pograć. Uno i te inne sprawy. Dawid dostał z pracy jengę. Widać? Boże, jak w tej kamerze czasami dziwnie jenga i mieliśmy grać, a tu o, masz! <laughs> Babo placek. Powiedzmy sobie szczerze, że nie musielibyśmy zaczynać grać, bo ja bym wygrała. Bo ja bym wygrała. Jezu, muszę iść na chwilę do góry. Prezent dla Laurki od Mikołaja nadal jest u góry, dlatego że chcieliśmy go postawić pod choinką, ale Laurka by się do niego zaczęła dobierać, bo to jest dziewczynka, która nie może opanować emocji. I właśnie z Dawidem się zastanawialiśmy, gdzie są koty, bo na dole jest tylko Bazyl. Milika to ja do tej pory nie widzę, nie wiem gdzie on jest, ale tu są przynajmniej dwa. Jest Malwinka. Jak tam Malwinka? Co mi będziesz życzyła na święta, co?
Ojeju, więcej jedzonka dla Malfuni. A tutaj, o, słabo cię widać, Ryszard. Ty draniu. Co będziesz mi życzył? Większego brzuszka? <laughs> To ja tobie, nie? Rysiu. Zobaczcie, balon nadal <laughs> lata. On wisi od 2 października, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. A mamy 24 grudnia. No i Paula obstawiała, że będzie z nami do Sylwestra. I jak widać, no chyba będzie. Tort przyniosłam. Udaje się pyta, co przyniosłam. Słuchajcie, zobaczcie.
A Mikołaj.
Strój Mikołaja, zobaczcie, broda, tu wszystko, dziadek miał być Mikołajem. W tym roku ogólnie, no to już nawet będąc Mikołajem nie trzeba odgrywać jakiejś, Boże, jak mi jest gorąco. Nie trzeba, bo co ja w tym swetrze robię? Nie trzeba odgrywać jakiejś gry aktorskiej, no bo Laurka i tak jeszcze tak, wiecie, w przyszłym roku to już w ogóle będzie ekstra. Ale w tym roku stwierdzam, że ja się chyba przebiorę, wiesz? Bo Dawid to nie chce, bo on to nie umie grać, wiecie, to jest taka ciamajda.
Ty za Mikołaja. Baba Mikołaj.
No baba Mikołaj, no i ona i tak mnie nie pozna przecież teraz, no.
Ja pierdzielę. Nie ma takich.
No i stwierdzam, że ja się chyba przebiorę za Mikołaja, wiecie? <laughs> Ty, to jest uniwersalny, to podobno takie grubsze panowie w to wejdą.
Za bałwana nie musi. Za bałwana nie musi.
Gorzej jak ja w to nie wejdę. <laughs> Dobra, nie było nic śmiesznego.
Baba Mikołaj, no jak to się baba?
No normalnie, no to ty się przebierz. Przecież ja specjalnie, teraz nie będę dzwonić, bo Laurka śpi, a specjalnie jest dzwonek kupiony nawet dla Mikołaja. No, także przebierasz się, mnie to nie interesuje. Wiem, że mamy humory takie, wiesz, ale człowieku, trzeba się trochę rozchmurzyć, no. Jakieś jaja porobić, coś, wiesz, no.
Jaja.
<laughs> Jaja? Ty to zawsze, jak ty jesteś w ogóle? Wigilia jest, no, bądź grzeczny. A ja właśnie zamierzam przepakować się w mój portfel. No i tyle, zamierzam <laughs> przepakować się w portfel. Nie wiem, to przecież ja coś to źle założyłam. O Boże, kochana, jak to broda pod oczami? Ja cię kręcę. Jak to ma być? Tutaj? O. No tak, bo tu jest otwór na japę. <laughs> W ogóle jaka broda. Ale jak to? Nie no, coś tu idzie nie tak. Ja bym nie wytrzymała w roli. Jezus Maria, ja zaraz muszę wejść w tą aukcję, zobaczyć, jak ten człowiek jest ubrany. Tak chyba. Mówię do Bazyla, że będzie Mikołaj. A on już jest głodny. Tak? Bazyl, Bazyliusz. Jesteś głodna, tak? No, ale mrykasz. Mhm. Mruczymy sobie, słyszycie? Nie wiem, czy słychać, czy nie. Ale mruczymy. Co tam chcesz od Mikołaja? Ja nie wiem, czy ty byłeś grzeczny w ogóle na Mikołaja. Zacznijmy od tego. Ja już odgrzewam i po prostu się powstrzymuję, żeby nie liznąć łyżki. O, Dawid, idź do góry, to ja sobie tu podeżrę. Nie, naprawdę nie jem nic.
Policzę grzyby wszystkie.
Jestem tak głodna, że ja po prostu nie. Nie, no nie zjem, dobra, wytrzymam. Już nam zostało pół godziny. O ja.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Mikołaj to butów nie ma?
O, biedny Mikołaj w tym roku trochę. Haj, dziewczynko!
Kto to przyszedł?
Cześć, dziewczynko, ja do ciebie specjalnie przyszedłem.
Mikołaj? Mikołaj?
Nie bój się mnie, mam dla ciebie fajny prezencik.
Nie ma, babcia schowa. Babcia schowa laurkę.
Słyszałem, że byłaś grzeczna.
O ja!
Tak?
Babcia schowa laurkę, nie ma laurki.
Mam coś dla ciebie, dziewczynko.
Nie no.
Taki on.
Mikołaj na boso. O ja!
O, ho, ho, ho. Dziewczynko.
Co to? To dla Laurki.
To dla ciebie prezencik przywiozłem z daleka.
Prezent duży, piękny.
Grzeczna byłaś?
Tak, grzeczna.
Tak?
Grzeczna była.
Grzeczna?
Tak, tata, grzeczna.
Tak? Podejdź tu do Mikołaja, chodź.
Pójdziesz do Mikołaja?
Chodź na rączki, na chwilę.
Pójdziesz? Pójdziesz do Mikołaja?
Jaka sztywna się robi.
Chodź.
Nie, nie, nie,
Nie.
Nie?
nie, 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 nie ma.
O kurczę.
Nie ma. Nie ma. Babcia schowa,
Chodź,
Dziewczynka nie da
tak?
dotknę dziewczynkę.
rady. Patrz, dzwonek Mikołaja, zobacz.
Dziewczynko. Możesz podzwonić sobie, możesz.
Babcia schowa.
Trzymaj.
Tyle stresu w tą Wigilię.
Trzymaj, nie bój się, Mikołaj nie jest taki groźny. Na jakiego wygląda.
A jaki ma pasek.
Spodnie mi poszły. Z przodu i z tyłu.
Rozwala...
Proszę, to drugi prezencik dla ciebie, tak? Mikołaj już idzie, bo inne dzieci czekają.
Pa, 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 pa zrobimy, tak?
Pożegnaj się z Mikołajem. Pa, pa, pa.
Buty.
Pa, pa.
Pa, pa.
Buty umiesz.
Mikołaj, kup se buty.
Nie było w zestawie.
Bo jest śnieg.
Pa, pa.
Nie było w zestawie.
Bo śnieg jest, no nie? Kup Mikołaj buty.
No, przyjdę za rok, jak będziesz grzeczna.
Odmrozisz nogi i nie przyjdziesz.
Chyba że nie będziesz grzeczna, to nie przyjdę.
Raczej nie przyjdziesz, bo se nogi odmrozisz.
Bye, bye.
Pa, widzisz?
Pa, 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 Mikołaju.
O ja. Spodnie rozdarły.
Chodź. O, jaki duży.
O ja. O matko, to większe od ciebie. Czekaj, powoli. To musimy... Soczek musisz odłożyć, wiesz?
Chodź, połóż tu, tu, schowaj sobie. Schowaj sobie soczek, tak? Schowaj.
A to...
No daj, przytrzymam.
Soczki cię interesują? O kurczę.
No, jak stół ustawia. Tu, tu.
<laughs>
O, jaki duży, jaki duży prezent.
O ja!
Powiem tak, spodnie, puf.
Proszę. Ona nie może zajrzeć tu. Co tu jest? Uuu. Wyjmij no to. O wow!
O, co ci Mikołaj przyniósł?
Co to jest? Jaki piękny.
O ja!
Miam, miam, miam.
Uuu.
Brawo, jaki piękny.
Co to jest, Laurka?
Ale ładny.
Pasy.
A oczy ma jak bandyta. <laughs>
To nie konik na biegunach, tylko nie wiem, co to jest na tych biegunach.
Szop chyba.
Już ktoś wlazł?
Łapie i ten.
O jest.
A, on jest śniegi.
To jak? <laughs> Weź mnie na rączki, taki duży.
A,
Jać.
No to się tak nie budzi, bo to ma małe płozy.
Dobrze, dobrze, wyślij sobie.
Jakie są te płozy? To chyba dla takich małych, żeby się mocno nie...
To dla małych właśnie, żeby się tak mocno nie bujał. Tylko sobie.
Szop ma apaszkę. Ja cię kręcę.
Banderówkę.
A, dziewczynka. Patrz tak.
Ono na razie...
Oho.
Już jeden jest.
Ta, bazyl. Bazyl w kartonie.
Co, buju, buju?
Bazyl, ale my takiego to nie zamawialiśmy. Zobaczcie, zostało jeszcze trochę kompotu, resztka grzybowej i w ogóle ja pękam, nie? No i coś jeszcze doszło? A, taki ryż z jabłkiem u nas się je. I patrzcie, Dawid dostał od Mikołaja zdrapkę i wygrał 20 zł. Czujecie? Widzowie, powiem wam tak. Zjadłam każdego po łyżeczce. Karpia to wiadomo. Bach, zobaczcie, ona rzuca. No, rzucaj. Bach. I teraz tak. Każdy jest przebrany, ale nie dlatego, że chciał. Sukieneczka, którą Laurka miała, to nawet nie zdążyliśmy sobie zrobić zdjęcia. Dostałam piłką. Nawet nie zdążyliśmy sobie zrobić zdjęcia, bo wydarzyła się taka katastrofa, że ja się musiałam przebrać, ona od razu do wanny, pralka chodzi w Wigilię. <laughs> Ja wiem, to nie jest przestępstwo, ale od razu chodzi pralka. Słuchajcie, nawet musieliśmy prześcieradło ściągać. <laughs> Boże, no naprawdę to było... No. Teraz druga sprawa jest taka, że nie wiem w sumie, czy to zgonić na jakość stroju Mikołaja, czy po prostu na samego Mikołaja, który jak widzieliście nie miał w zestawie butów, przyszedł na boso. A chodziło o to, że ten strój Mikołaja to był taki, wiecie, z takiego filcu, takie te gówniane, te tanie takie. No i Mikołaj się nachylał po prezent i już pękły. Ale tutaj u nas właśnie szwagry kupiły taki lepszy za 100 zł i rzeczywiście czuć różnicę, nie? Także no tak to jest, jak człowiek pożydził i trzeba było od razu kupić taki lepszy, także w przyszłym roku kupimy ten lepszy. Albo poczekam jeszcze trochę, może zaraz będą tańsze i wtedy zamówię, żeby już był, wiecie, bo w przyszłym roku to one będą znowu droższe, nie? Może mi się uda wyrwać na jakimś promie. Chciałabym jeszcze powiedzieć to, że chyba wolałam się w tym stanie, gdy byłam... Co się stało? Gdy byłam bardzo głodna, niż jak teraz jestem... Nie zjadłam za dużo, ale jestem przejedzona. Już dzisiaj nic nie jem, już dzisiaj nic nie jem. Ja w ogóle jestem, który dzisiaj jest piątek, czy ja jestem dokładnie 7 i 5, to jest matematycznie 12. Jestem 12 dzień bez jedzenia kolacji.
Uuu.
Czujecie to?
Padło.
A jeszcze wam powiem jedno, że ten shop, ogólnie fajny bajer, ale jednogłośnie wszyscy stwierdziliśmy, że te płozy są no tak mało bujające. Tak, no tak, <laughs> tak o. <laughs> Po prostu tak o. Ryszard się pierze z narzeczoną w firanie. Nie wiem, czy ten ślub w końcu się odbędzie, czy nie.
To jeszcze masz
Widzowie, zobaczcie, nie wiem, czy to widać, ale mamy taką fajną piżamę. O matko, jak ona hałasuje w reniferę, zobaczcie, jaka słodka. Jak pięknie wygląda. O kurcz. Bo zaraz idziemy spać, tylko gdzieś nam skarpetka jedna zginęła. Jest gili, gili, nóżka. Proszę, piesek jedzie. A gdzie ta noga? A gdzie ta noga? A gdzie ta noga? Zapraszam. No chodź. Czujecie, że on tutaj na tym legowisku nie śpi? Nie położy się, dopóki ja tu nie usiądę, nie? Powiedz.
Mhm.
My jesteśmy zakochana para, Jacek i Barbara. Ja i mój Mir. Słuchajcie, ja chciałabym dzisiejszy film skończyć tak z godnością i powiedzieć, że ja dzisiaj okres dostałam. <laughs>
Idź w cholerę.
Ale chciałam powiedzieć,
Napisz do Onetu jeszcze.
do Onetu? Ja myślałam, że do TVN mam zadzwonić.
Tak.
No, to bym zrozumiała to, żeby puścili tam w bloku reklamowym, że Kowalczykowa ma teraz ten okres.
Oni nie odbiorą. Nie.
No i słuchajcie, ja się chciałam pochwalić, <laughs> ucieszyć, że to już, bo ja mam tak, że jak pierwszy dzień to jest po prostu eureka, rozumiecie? Ja nie zdycham, ja nie tego, ja przeciwbólowych, nie pamiętam kiedy brałam <laughs> przeciwbólowe w ogóle tabletki jakieś. Nie, pamiętam, przepraszam, jak miałam wyrywaną ósemkę, pamiętam. To było kiedy, z 2 lata temu? No dobra, nieważne. No i to by było na tyle. A, chciałam powiedzieć, że w ogóle nasza teściowa z kompotem w tym roku to tak zaszalała, w ogóle tak dobry ten kompot. Co ona tam mówiła, że dała śliwki, figi, daktyle, no rodzynki, no wiadomo, tam jabłka, śliwki, tutaj od nas to wszystko. No masakra, tak dobry kompot, że no przepyszny, przepyszny. Więc słuchajcie, ja dziękuję serdecznie za dzisiejszy dzień. Jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie nam kciuka do góry. Zasiadam do edycji filmu. A ty co będziesz robić?
Nie komputer mój.
Na kompa idziesz?
Chyba, bo nie wiem jak zrobić.
Będziesz mi edytować film?
Nie.
No właśnie szkoda, że Dawid tego nie umie robić.
Nie chcę.
Także ja sobie teraz spędzę tak mniej więcej 1,5 godziny do 2 albo 2,5. To różnie, nie wiem. Mir powiedział, że nie. A jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Więc dziękujemy serdecznie za uwagę i widzimy się jutro. Do zobaczenia, cześć. Mir, czy ty masz okres? Idę sobie wlać jeszcze kompotu, bo zostało. A nie chcę, żebyś mi wypił. Będę pierwsza. Mogę ci ewentualnie zaproponować łyka w tej chwili.
Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. And nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something.